Moi drodzy, drobne ogłoszenie na początek. Filmy z tego wyjazdu będą oznaczone jako filmy sponsorowane, niezależnie od tego, czy w nich pojawią się jakieś treści partnerów kanału. Jest to spowodowane tym, że miałem opłacone przeloty samolotem oraz hotel na miejscu, natomiast nie brałem żadnych pieniędzy za te materiały, z nikim nie omawiałem też scenariusza, nikomu nie wysłałem materiału do wglądu przed ich publikacją. Jednocześnie pragnę podkreślić, że za żaden test samochodu na tym kanale nigdy nie brałem pieniędzy, bo widzę tutaj wyraźny konflikt interesów pod względem moralnym i pozostaję przy tej decyzji. Partnerami odcinka są PSTRYK oraz Elocity. Zgodnie z zapowiedzią dzisiejszy film poświęcimy autopilotowi opracowanemu przez Huaweia, z którym miałem okazję bardzo dokładnie się zaznajomić. System możemy spotkać w autach należących do aliansu Hima, między innymi w Luxidach produkowanych przez Chery. Czy to faktycznie dobrze działa, czy ma jakieś ograniczenia i jak go oceniamy? Przekonacie się w dzisiejszym odcinku. Dzień drugi, czas zacząć, właściwie dzień pierwszy, w którym możemy poglądać jakieś samochody. No i mieliśmy okazję zobaczyć Luxida, który jest autonomiczny, który tutaj sam potrafi jeździć po drogach, sam potrafi parkować, ba, sam potrafi zacząć ładowanie. Dlaczego? Gdyż mamy ładowarki indukcyjne o mocy nawet 7 kW. No i ciekawostka, tutaj podobno prawo nie robi takich ograniczeń na temat jazdy autonomicznej. Zacznijmy od przypomnienia, co to dokładnie oznacza, że mogą jeździć same, bo tak naprawdę mamy 5 poziomów autonomiczności prowadzenia samochodu. Pierwszy i drugi to po prostu mniejsze lub większe wspieranie kierowcy, na przykład adaptacyjnym tempomatem czy asystentem pasa ruchu. Od trzeciego poziomu zaczyna robić się ciekawie, bo to pierwszy etap, w którym pojazd potrafi przejąć pełną kontrolę nad jazdą w określonych warunkach, na przykład na autostradzie. Kierowca na tym poziomie może zdjąć ręce z kierownicy, ale musi być gotowy do przejęcia kontroli, gdy system tego zażąda. Samochód potrafi też podjąć nieco bardziej złożone decyzje, jak na przykład omijanie przeszkód. Czwarty poziom to już wysoka automatyzacja, na ten moment niedostępna na naszym rynku w komercyjnie sprzedawanych modelach, choćby z uwagi na prawo. Tutaj już samochód potrafi poruszać się w pełni autonomicznie w określonych warunkach i obszarach, na przykład w mieście. Nie wymaga interwencji kierowcy w tych obszarach, ale może potrzebować pomocy w trudniejszych okolicznościach, jak na przykład podczas śnieżycy. Auta tego poziomu są obecnie testowane i rozwijane w Stanach Zjednoczonych oraz na największą skalę właśnie w Chinach. Piąty poziom to już całkowita automatyzacja. Pojazd nie wymaga kierowcy ani jakiejkolwiek interwencji człowieka. Samochody z tej kategorii potrafią poruszać się w dowolnych warunkach i miejscach, a ich wnętrza nie muszą nawet posiadać kierownicy czy pedałów. Na razie to nadal pieśń przyszłości.
I ktoś teraz powie, w Europie jest nią również poziom czwarty, ale uwaga, w Chinach jest zupełnie inaczej. Według raportów firm analitycznych na koniec 2024 roku firma wydanych w Chinach licencji na testy samochodów autonomicznych sięgała aż 16 tysięcy. Dla porównania USA przyznało ich 800, a Europa około 300. Chińczycy więc nie próżnują i widać to również po najnowszym dziecku firmy Huawei, które jest dostępne w pojazdach w aliansie HIMA, co już Wam zdradzę, umożliwiło mi sprawdzenie tego systemu faktycznie w każdych warunkach. I tutaj to jest możliwe, co mnie tym bardziej ciekawi, że tutejsze drogi są naprawdę bardzo skomplikowane. To nie jest tak jak, nie wiem, u nas czy gdziekolwiek w Europie, może poza Włochami, że ten ruch na drogach jest w miarę uporządkowany, tylko tu mamy od groma skuterów, mamy od groma takiej desorganizacji i jak te samochody tutaj sobie radzą, no to naprawdę robi to wrażenie. Przedstawiam Wam taki pojazd, jakim jest Luxeed R7 i za chwilę będę wchodził na jego tylną kanapę, będziemy jeździli autonomicznie po WUH-u. Czy to będzie działać? No nie mam zielonego pojęcia, bo na razie na parkingu to sobie ładnie radzi, ale jak już wspomniałem, tutaj na drogach jest dość duży chaos i no jestem szczerze ciekawy, jak ten autonomiczny samochód będzie sobie z tym radził. Ciekawostka, w aucie zauważymy 12 kamer i 3 na klapie bagażnika. Bo wszystko zaczęło się od drugiego dnia wyjazdu, podczas którego poznaliśmy omawianą niedawno na kanale markę Luxeed i jechaliśmy do jej fabryki. Podczas przejazdu organizator postanowił, aby redakcje i internetowi twórcy uczestniczący w wydarzeniu Chery Brand User Summit 2025 mogli przejechać tymi autami w trybie autonomicznym do fabryki koncernu Chery. Był tylko jeden problem. Autopilot Huawei'a jest już czwartym poziomem autonomiczności, a według wytycznych organizatora samochody miały jechać w jednej kolumnie. Pierwszy samochód jechał jednak wolniej od ograniczenia prędkości, a przez to pozostałe auta próbowały wyrywać się z szyku i wyprzedzać poprzedzające Luxidy. Robił się więc chaos, bo kierowcy często przerywali jazdę autonomiczną, a ja miałem pecha jechać samochodem, którego kierowca ani razu nie dopuścił do autonomicznego manewru podczas skrętu na skrzyżowaniach. Z natury staram się nie wierzyć na słowo, jeśli czegoś nie zobaczę na własne oczy, więc po tym dniu do autopilota Huawei'a podchodziłem jeszcze z nutą sceptycyzmu. No i jesteśmy po objazdówkach w cyklu autonomicznym, tak to nazwijmy. No i na gorąco pierwsze spostrzeżenia, bo przejechaliśmy dość trochę kilometrów. Powiem tak, jest naprawdę fajnie, bo przykładowo tutaj w Chinach mamy od groma wolnych samochodów, które są zbudowane na skuterze, czasami to jest jakiś zabudowany skuter. No i często na drogach szybkiego ruchu czy na autostradach te pojazdy też się pojawiają, <laughs> nie wiem dlaczego. Natomiast ten samochód faktycznie potrafi sam podjąć decyzję, że taki samochód wyprzedzi, zmieniając pas ruchu, potrafi zrobić to dobrze. Fajne jest też to, że samochód widzi, kiedy kończy się pas ruchu, potrafi zauważyć tą taką zebrę, że pas się kończy, sam podejmuje decyzję, że zmieni pas ruchu, robi to dobrze. Sam potrafi z autostrady zjechać na ślimaka, Potrafi z tego ślimaka potem z powrotem włączyć się na autostradę, to również robi dobrze. Jedyne, czego nie udało się nam z moimi meksykańskimi kolegami doprosić tego chińskiego kierowcy, to żeby pokazał, jak ten samochód skręca na skrzyżowaniach. No, kilka razy mieliśmy okazję, żeby ten samochód na takim miejskim skrzyżowaniu sam skręcił. On mówił, że potrafi, potrafi, ale finalnie sam łapał kierownicę i ten manewr wykonywał, więc za to niestety głowę uciąć nie dam, jak ten samochód zachowuje się stricte na skrzyżowaniach miejskich. Natomiast jeżeli chodzi o trasy autostradowe, trasy pozamiejskie, no to jest naprawdę super i tutaj ta jazda autonomiczna faktycznie działa zgodnie ze sztuką. W mieście, kurczę, no naprawdę szkoda. Próbowaliśmy wielokrotnie go zagadać, więc mam takie ciche przypuszczenie, że tutaj jeszcze nie wszystko może działać aż tak idealnie. Małe sprostowanie, bo właśnie rozmawiałem z moimi kolegami, którzy jeździli tym samochodem z innymi kierowcami. Mieli szczęście na trochę bardziej odważnych kierowców i ich kierowcy pozwalali autu skręcać na skrzyżowaniach. Pokazali mi nawet wideo, więc no, sprostowanie muszę przyznać, że faktycznie działa, nawet na skrzyżowaniach. No ale akurat ja tego nie miałem okazji zobaczyć. Natomiast jak widziałem na wideo, no to już wierzę.
Natomiast co innego jest zobaczyć u kogoś na krótkim wideo, a co innego na własne oczy. Następnego dnia wróciliśmy więc do miasteczka Luxeeda, ale niestety tego dnia wyjazd autami poza obiekt był niemożliwy. Możliwe było za to sprawdzenie, jak samochody zachowują się na parkingach, bo idea tego systemu ma być prosta. Podjeżdżasz pod teatr, kino, szpital, supermarket i zatrzymujesz auto w okolicy drzwi budynku. Zaznaczasz w nawigacji interesujący Cię parking i wychodzisz z samochodu. Parkowanie może odbyć się bez obecności kierowcy w środku i to nawet wliczając w to zakręcanie po ślimakach pozwalających na zjazd do garażu podziemnego. Kiedy skończy się Twój seans czyszczuka, wyjmujesz telefon, przywołujesz nim samochód i zanim odbierzesz płaszcz z szatni, auto powinno czekać na Ciebie przed wyjściem. Na razie działa to w fazie testów, ale według moich obserwacji działa to bardzo dobrze i bardzo przewidywalnie. Zapraszamy więc na pierwszy parking do Luxeeda S7.
W tym momencie pan obok mnie z poziomu aplikacji uruchomi sterowanie autonomiczne i zobaczymy, jakie będą tego efekty. Zobaczcie, pan teraz wybrał miejsce parkingowe w aplikacji na smartfonie, przesłał informację do samochodu i w tym momencie samochód ruszył sam, bez żadnej pomocy, bez nikogo za kierownicą. No i jedzie na wskazane w aplikacji miejsce parkingowe. Samo. Po tym parkingu, patrząc co się dzieje dookoła, będzie Luxeed jest krzywo zaparkowany, ale go minęliśmy. Kręci elegancko i gdzieś tam powinno być nasze miejsce, jak dobrze pamiętam.
Tutaj, jak widzimy, zaczęło się robić gęsto. W bardzo bliskiej okolicy zaczęły parkować oraz opuszczać miejsca parkingowe trzy różne samochody, co wprowadziło spore utrudnienie. Kiedy Jaecoo 7 schowało się w swoje miejsce, to zarówno nasz Luxeed, jak i Tiggo 9 chciały wyjechać na ten sam fragment drogi, ale nie skończyło się to kolizją, tylko odpuszczeniem Tiggo 7.
Zauważcie, że w tej Chery Tiggo 7 nie ma kierowcy.
Ona się zatrzymała, Luxeed jedzie.
I teraz stała się ciekawa rzecz. Luxeed zauważył, że nie ma miejsca na planowany wcześniej manewr, więc wycofał o jakąś odległość, aby zmieścić się w wolne miejsce, ale nie na raz, tak jak w poprzedniej próbie, a poprawiając na kilka razy. Sam podjął taką decyzję w oparciu o zmienne warunki i chociaż konsekwencją tej decyzji było dłuższe parkowanie, to finalnie manewr zakończył się sukcesem.
O, z tyłu jakiś człowiek idzie, więc się zatrzymaliśmy. Otworzył drzwi, czy uderzymy drzwi? Nie. Kurczę, naprawdę fajnie to działa.
W rozmowie uzyskałem informację, że tego typu funkcje są już dostępne na wybranych parkingach, których liczba cały czas się powiększa.
Ależ to działa dobrze.
Nie byłbym jednak sobą, gdybym nie postanowił się wpakować pod koła samochodu i choć tym razem za kierownicą nie siedziała moja żona, a nie siedział nikt, to jednak za bardzo się tym nie przejmowałem.
Teraz poprosiłem pana, żeby zrobił powtórkę, ja będę stał na zewnątrz i będę starał się utrudniać samochodowi to zadanie. Auto będzie zaraz wyjeżdżało, a ja zrobię utrudnienie i wyskoczę mu przed koła i zobaczymy, co się stanie. Czy auto mnie zauważy, czy nie? Ty, zauważyło, elegancko zwalnia, świeci się listwa na zielono. Zaraz znowu wejdę pod koła samochodu i zobaczycie, że on znowu się zatrzyma, co jest spoko. Dobra, jedzie nasz samochód, więc ja robię dokładnie to samo co wcześniej, czyli powolutku sobie wchodzę przed koła i zobaczcie, auto się zatrzymuje. Do tego stopnia, że wręcz się zatrzymało do zera. Ja schodzę z jego toru jazdy, skręcam kierownicą, żeby mnie jeszcze ominąć i jedzie sam dalej. Widzieliście wy to? No i jak ja bym miał czymś takim zrobić próbę hamowania awaryjnego przed pieszym? Trudne zadanie. No i działa to zgodnie ze sztuką, trzeba przyznać, naprawdę jest spoko. Auto parkuje bardzo dobrze, naprawdę zaskakująco dobrze. Myślałem, że będą jakieś fakapy, że coś tam może nie wyjść aż tak ładnie, jak się spodziewałem, a naprawdę jest spoko. Naprawdę działa to tak, jak działać powinno. No, trzymam kciuki za Chińczyków, żeby jak najszybciej ten system rozwijali, no i wprowadzali go do Europy, chociaż u nas mogą być z tym problemy pod względem prawnym, ale no wygląda to bardzo dobrze.
I choć na razie odczucia były pozytywne, to wiedziałem, że byłem na parkingu pod miasteczkiem Luxeeda, na którym kręciły się głównie autonomiczne samochody. Na razie byłem więc zadowolony, ale jednocześnie bardzo wygłodniały na próbę w realnych warunkach na prawdziwym parkingu oraz w prawdziwym mieście. I ku mojej uciesze szybko pojawiła się ku temu sposobność. Bo niedługo przed wyjazdem z Chin mieliśmy wyjście do centrum handlowego, w którym mieliśmy z 2 godzinki czasu wolnego. W centrum tym spora część pierwszego piętra to były salony samochodowe różnych marek. Zacząłem się dokładniej przyglądać i znalazłem też showroom Huawei'a, w którym stał Luxeed R7. On niestety w danym momencie nie był dostępny do jazdy testowej, ale obok niego zauważyłem Stelato S9T. To akurat auto produkowane przez Bajka, ale również w kooperacji z Huawei'em, posiadające na pokładzie dokładnie tego samego autopilota, jaki jest w Luxeedach. Szybko nawiązała się rozmowa, która skończyła się jazdą testową z handlowcem, który jak to dobry handlowiec, słysząc, że moim dzisiejszym priorytetem jest dokładne sprawdzenie autopilota, faktycznie pozwalał mu się wykazać.
Idziemy właśnie na jazdę testową. Pani z salonu idzie przed nami. Jakbyście byli ciekawi, jak wygląda jazda testowa, no podpisujecie papiery, przejeżdża potem samochód, no i idziecie razem z panią do wskazanego miejsca. Stelato S9T i właśnie tutaj jest zaparkowany. No tak wygląda zestaw tych wszystkich elementów, które mamy w aucie. Natomiast cieszę się, że pojechałem tym autem, bo miałem okazję zobaczyć w bardzo trudnych warunkach, jak dobrze radzi sobie ten autopilot, który jest tutaj dostępny. I trzeba przyznać, że Huawei odwalił kawał dobrej roboty, bo to jest naprawdę niesamowite. Zwłaszcza tutaj robi to wrażenie, kiedy jestem po kilku dniach w tym kraju, wiem, co tutaj się dzieje na drogach, jak bardzo trzeba na siebie uważać, kiedy przechodzi się przez pasy, przez zebry na jezdni. A ten system, ten autopilot z tymi niezwykle trudnymi do przewidzenia zachowaniami i sytuacjami na drodze, no radził sobie naprawdę bezbłędnie. I to wcale nie było tak, że on zamulał. To wcale nie było tak, że ten samochód był taki, wiecie, że chciałeś przyjąć prowadzenie, mówisz, kurczę, jedź, no bo masz miejsce, nie? Ja siedziałem na miejscu pasażera, więc nawet nie miałbym takiej możliwości. Ale było widać, że ten samochód naprawdę jest ostrożny i bardzo bezpieczny, a z drugiej strony, kiedy może, kiedy ma miejsce, no to faktycznie jedzie i robi to, czego od niego oczekujemy. Jestem w szoku, jestem w ciężkim szoku. Właśnie wróciliśmy do salonu. Pani jeszcze wjeżdżając na parking pokazała tę funkcję, którą już kojarzyłem z Luxeeda, jak tam wyjeżdżanie, wjeżdżanie i tak dalej. Do tej pory, jak jeździliśmy Luxeedami, nie miał okazji ten system się wykazać. To znaczy, przez to, że auta jeździły w kolumnie, a mieliśmy jechać jeden za drugim, to wywoływało irytację kierowców. No i kończyło się tym, że kierowcy faktycznie nie za bardzo chcieli dać samochodom prowadzić, tylko wyrywali kierownicę i przyjmowali pałeczkę na własną rękę. Błędnie uznałem, że może być spowodowane to tym, że samochód nie radzi sobie najlepiej w mieście i po prostu nie chcą nam tego pokazać. Teraz widzę, że to działa wyśmienicie. To działa naprawdę picobello. Żadnych uwag nie ma. Szczęka na podłodze. Jestem naprawdę smutny, że w Europie prawo tak mocno ogranicza tego typu inicjatywy, bo jest to naprawdę kapitalne i działa bardzo dobrze. Ja mam do tego systemu no 99,9% zaufania. Kierowca tam jest tak pro forma, wiecie, o co chodzi. Się cieszę, bo jestem bogatszy o wiedzę, której wcześniej nie miałem, którą wcześniej musiałem trochę się domyślać. I to wiecie, nawrotki, zakręty, skrzyżowania.
Krótko mówiąc, ten system okazuje się naprawdę dopracowany i możliwość przetestowania go w różnych warunkach, w różnych samochodach i z różnymi kierowcami jasno mi pokazała, że Huawei stworzył autopilota, w którym rola kierowcy skutecznie jest ograniczona do absolutnego minimum i to nawet przy bardzo trudnych do przewidzenia warunkach drogowych.
Powiem wam szczerze, jestem pozytywnie zaskoczony, no bo nie ma co ukrywać, jestem osobą, która naprawdę często obcuje z nowymi samochodami, z drogimi samochodami.
Myślałem, że w motoryzacji już nic mnie nie zaskoczy, jak mam być szczery, <laughs> jak mam być szczery, a tu jednak koncern Chery mnie zaskoczył. Inaczej sobie to wyobrażałem. Myślałem, że tu jest troszkę więcej takiego marketingowego przepychania jakichś informacji, które są mocno podkoloryzowane, które, no wiecie, są obarczone ryzykiem, no nie powiem, że manipulacji, ale no takiego przesadnego nacechowania na to, że coś jest idealne. I szczerze myślałem, że w rzeczywistości jest gorzej, a wcale nie jest gorzej, jest naprawdę super. I te systemy naprawdę są hiperdopracowane, co mnie naprawdę bardzo miło cieszy. No niemniej jeszcze jedną mam rozkminę, siedząc w tym centrum handlowym, chodząc po nim. Myślałem, że my w Europie naprawdę mamy sporo chińskich marek. Nie mamy sporo chińskich marek. Tych marek jest od groma, tych brandów, koncernów. Tego jest takie multum, że tego się nie da ogarnąć, spamiętać. Ja nawet nie wiem, co mam nagrywać. Tego jest tak dużo, że ciężko się zdecydować na jedno.
No i jako że autopilot Huaweia jest dostępny w aliansie HIMA, który zrzesza pod sobą marki zajmujące się sprzedażą wyłącznie samochodów elektrycznych i hybryd doładowywanych z gniazdka, to na koniec pozwólcie na chwilę dla partnerów odcinka, których oferta jest skierowana właśnie dla użytkowników samochodów z takimi napędami. Pierwszym partnerem jest firma PSTRYK, a więc sprzedawca energii dla klientów indywidualnych z dynamicznymi taryfami prądu. Oznacza to, że cena kształtuje się godzinowo, na co wpływ ma m.in. produkcja z OZE, a więc nasłonecznienie i wiatr, jak również popyt na prąd w danych godzinach. Im większa jest nadwyżka wyprodukowanej energii i im mniejsze zapotrzebowanie na nią, tym ceny prądu są niższe, a czasami nawet ujemne. Aplikacja PSTRYK daje nam możliwość na podglądanie, jak kształtowała się cena netto za prąd w najróżniejsze dni z przeszłości, co pozwoli łatwiej oszacować na przykład koszty ładowania w domu naszego elektryka. Najniższe ceny występują codziennie w okolicach południa oraz w środku nocy, często niskie ceny występują też w długie weekendy, kiedy wiele osób wyjeżdża z domu. Analiza tych danych pozwoli Wam osiągnąć maksimum oszczędności. Przy zainteresowaniu ofertą PSTRYK pamiętaj o moim kodzie polecającym ECODRIVER50, który obniży Twoją drugą fakturę po podpisaniu umowy, a więcej szczegółów znajdziesz w aplikacji PSTRYK i w opisie pod filmem. Drugim partnerem odcinka jest firma Elocity, której aplikacja w jednym miejscu łączy dostęp do ponad 5,5 tysiąca ładowarek w całej Polsce. Z pomocą Elocity obsłużysz stacje zarówno własne, jak i innych operatorów, np. Polenergii, Ionity, Ecoen, Kaufland czy BP. Aplikacja ta może być też dla Was wygodna podczas codziennych zakupów pod Lidlem. Gorąco pozdrawiam wszystkich widzów, którzy wytrwali do końca tego odcinka. Dajcie też znać, jak oceniacie wspominany w filmie system Huaweia. Czy według Was w Europie mogą zajść zmiany, które pozwolą na pojawienie się takiego autopilota również na naszych drogach? Dajcie znać w komentarzu pod filmem. Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.